Cześć! Dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć Wam o czarnej pasteli Negro, która jest świetną alternatywą ołówka oraz kredki. Pastel oprawiony jest w drewno, dlatego przypomina kredkę. Jest wygodny w użyciu. Temperuje się go w tradycyjny sposób za pomocą dowolnego rodzaju temperówki. Grafit dostępny jest w trzech miękkościach: 1, 2 oraz 3. Jest niezwykle miękki, gładko się rozprowadza, daje mocny odcień czerni i można mieszać go z grafitami kredek, ponieważ posiada podobną konsystencję. W przeciwieństwie do ołówków, czarny pastel Negro nie błyszczy się, pozostawia ślady matowe, co zdecydowanie ułatwia na przykład robienie zdjęć. Charakter matowy grafitu sprawia, że kolor czerni jest znacznie bardziej intensywny. W związku z tym, że pastel Negro oprawiony jest w drewno, działa jak tradycyjna kredka lub ołówek. Jest precyzyjna.
Przy znacznym zużyciu można go umieścić do specjalnego przedłużacza, aby całkowicie wykorzystać grafit. Pastel ten dostępny jest na sztuki. Aby w pełni wykorzystać właściwości pasteli, warto zaopatrzyć się w papiery matowe, gładkie lub z fakturą. Do tego na przykład polecamy nasze szkicowniki do pasteli Art Pastel. Należy jednak pamiętać, że pastel negro różni się konsystencją od tradycyjnej suchej pasteli. Dlatego mieszanie go z tą techniką może się nie udać. Grafit pasteli negro nie jest suchy, raczej przypomina pastele twarde lub kredki i dlatego też istnieje możliwość łączenia go z kredkami. Można jednak dokonać drobnych uzupełnień w rysunku za pomocą np. białego węgla czy pasteli białej, pod warunkiem, że nie mieszamy bezpośrednio ze sobą grafitów. Wypełniamy po prostu białym węglem puste partie na rysunku. W ten sposób nie dojdzie bezpośrednio do mieszania grafitów i rysunek zachowa swoją estetykę. Ta technika zostanie pokazana również na końcu filmu. Jak widać, praca za pomocą pasteli bazuje na tradycyjnej technice rysowania. Niestety należy pamiętać, że w przeciwieństwie do ołówka pastele negro jest trudno wymazać gumką. Dlatego polecamy je bardziej doświadczonym artystom. W związku z tym, iż pastele negro nie posiadają suchego grafitu, nie można ich rozetrzeć palcem ani wiszerem. Innymi słowy zachowują się jak kredki, co z pewnością przypadnie do gustu wielbicielom tej techniki. No i na dzisiaj to wszystko. Mamy nadzieję, że dzisiejszy materiał przypadł Wam do gustu. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.